Kanał WalorTV przedstawia Siergiej Kurdakow. Przebacz mi, Nataszo. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału oraz w miarę możliwości wsparcia tego dzieła.
Osobiście chciałem dowiedzieć się czegoś więcej o Nataszy. Komsomoł był odpowiedzialny za młodzież, my zaś mieliśmy ich akta. Znajdowały się one w ich szkołach. Byliśmy o nich dokładnie poinformowani. Odszukałem więc akta Nataszy i zabrałem je do siebie. Urodziła się na Ukrainie, w regionie Donetr, w małym miasteczku zwanym Bachnaja. Jej rodzice pracowali w kołchozie na Ukrainie. Byli bardzo biedni. Aby jej zapewnić lepszą przyszłość, wysłali ją do wujka w Pietropawłowsku. Tutaj uczęszczała do szkoły numer 4, gdzie otrzymała dyplom ukończenia. Po uzyskaniu dyplomu, mając 18 lat, zaczęła pracować w redakcji dziennika Pietropawłowskaja Prawda. Przeglądając jej akta, byłem zaskoczony tym, że w szkole należała do Komsomołu, naszego Związku Młodzieży Komunistycznej, gdzie była aktywnym członkiem. Akta podają bardzo jasno, co się później stało. Po ukończeniu szkoły dostała się w ręce chrześcijan i wkrótce stała się jedną z nich. Oto wspaniały przykład, jak ludzie wpadali w ręce chrześcijan. Następnie udałem się do biura Pietropawłowskiej Prawdy, gdzie otrzymałem sporo wiadomości o niej i o jej koleżankach. Jest wspaniałą pracownicą, powiedział mi jeden z jej przełożonych. Nigdy nie mieliśmy z nią najmniejszego problemu. Jest sympatyczna, rozsądna, godna zaufania. Co więcej, pracuje bardzo dobrze. Ten rodzaj raportu sprawiał mi wiele zakłopotania. W przypadku innych robotników spotykaliśmy się zawsze z problemem alkoholizmu, kradzieży, próżniactwem, lecz za każdym razem, kiedy miałem złożyć raport o wierzącym, brzmiał on podobnie. Wspaniały robotnik lub godny zaufania lub nigdy nie był pijany.
Wszystkich chrześcijan cechowało jedno. Zawsze byli rozsądni i ciężko pracowali. To wszystko wprowadzało mnie w podziw, ale za to nigdy mi nie płacono. To też musiałem zacząć działać. Dlaczego chce pan to wiedzieć? Zapytano mnie, gdy żądałem wiadomości o Nataszy. Dwukrotnie spotkaliśmy ją na zebraniu w kościele. Ona jest wierząca. Nagle wszyscy wstrzymali oddech. Robotnicy zaczęli spoglądać na siebie. Zachowywali się tak, jakbym im powiedział, że była trędowata. Co pan bredzi? Powiedział jeden z nich i wówczas zaczęli ją obrzucać oszczerstwami. Całkowicie zmienili swoje zdanie i zaczęli mówić o niej wszystko, co złe. W biurze zostawiłem polecenie, aby zgłosiła się do mnie o wyznaczonej godzinie. Przyszła cała drżąca. Usiadła obok mnie. Zauważyłem, że bardzo się boi. Jaka żona piękna, pomyślałem. Siedziała ze spuszczonymi oczami, patrząc ciągle w ziemię. Zapytałem ją, dlaczego jest chrześcijanką. To kim mam być? Zapytała mnie. Alkoholiczką? Prostytutką? Po chwili spytała. Czy znalazł pan coś przeciwko mnie w moich aktach w zakładzie pracy?
Niestety nic, odpowiedziałem.
Więc dlaczego zadaje mi pan pytania dotyczące mojej osoby? Czy może zrobiłam coś złego?
Nie, nic złego nie uczyniła pani innym, odpowiedziałem. Lecz w pewnym momencie obrała pani zły kierunek. Weszła pani w kontakt z ludźmi, którzy stanowią ogromne zagrożenie dla naszego kraju. Zacząłem jej tłumaczyć i przekonywać ją, że jeśli dalej będzie kroczyć obraną drogą, będzie miała poważne trudności. W końcu zrozumiałem, że mój trud jest daremny. Jeszcze raz upomniałem ją, że wszystko to zapisałem i że już jej więcej nie chciałbym spotkać w towarzystwie chrześcijan. Pomimo ogromnego przerażenia zaczęła mi opowiadać, dlaczego wierzy w Boga. Sądziłem, że po otrzymaniu tylu ciosów i po naszej rozmowie w biurze zawróci ze swej drogi i już więcej nie usłyszymy o Nataszy. Lecz ona była szczególną dziewczyną.
Podczas mojej rozmowy zauważyłem głębokie blizny na jej wargach, które przygryzła sobie w czasie bicia. Cóż za szkoda, pomyślałem. Blizny zniekształciły jej twarz. Gdybyśmy się spotkali w innych okolicznościach, pomyślałem sobie, mógłbym się zainteresować podobną dziewczyną. Kiedy już otrzymałem od niej żądane wiadomości i kiedy zakończyłem jej tłumaczyć, odesłałem ją bardzo brutalnie. To również należało do programu naszego działania. Cieszyłem się, że zrobiłem dobrą robotę. Za niespełna tydzień ponownie zostaliśmy wezwani na posterunek celem dokonania nowego wypadu. Jak zwykle odszukałem na mapie wskazane miejsce. Owo tajne zebranie miało się odbyć w domku przy ulicy Pograszny. Szybko wskoczyliśmy do samochodu, tym razem było nas tylko sześciu. Sasza Gulajew, Wołodia Zielenow, Anatolij Litowczenko, Wiktor Matwiejew, Kola Olinko i ja. Kiedy przybyliśmy pod wskazany adres, postawiłem straż na ulicy, aby zablokować przejście. Gdy już wszystko było gotowe, wtargnęliśmy do środka, wymachując naszymi pałkami. Zaskoczeni wierzący zaczęli się chronić przed gradem uderzeń. Sala, w której przebywali, była bardzo mała, to też była przepełniona ośmiorgiem chrześcijan i naszą szóstką. W mgnieniu oka wypełniła się krzykiem chrześcijan i trzaskiem uderzających pałek. Tym razem szybko nam pójdzie, pomyślałem. I w tym momencie zobaczyłem znajomą twarz. Początkowo nie wierzyłem własnym oczom. Oto ponownie spotkaliśmy Nataszę Zdanową. Dostrzegli ją również moi chłopcy. Aleks Gulajew rzucił się w jej kierunku z wielką wściekłością. Podniósł pałkę z zamiarem wymierzenia jej ciosu. Wówczas zdarzyło się coś, czego się nie spodziewałem. Nagle Wiktor skoczył między Nataszę i Aleksieja, powstrzymując go od uderzenia. Pozwól mi działać, zawołał wściekły Sasza. Jednak Wiktor nie ustąpił. Podniósł swoją pałkę i zagroził Saszy. Ja cię nawrócę. Lepiej będzie dla ciebie, jeśli się jej nie dotkniesz. Nikt nie śmie jej ruszyć. Było to zadziwiające. Nie do wiary. Wiktor, jeden z najbardziej brutalnych ludzi, stanął w obronie chrześcijanki.
Odejdź ode mnie, zawołał Sasza. Odejdź, bo spuszczę ci lanie. Wiktor, pomimo gróźb Saszy, nadal osłaniał skuloną na ziemi Nataszę. Szaleniec! Zawołał Sasza. Chcesz ją zachować dla siebie, nieprawdaż? Nie, odpowiedział Wiktor. Ona coś ma, czego my nie mamy. Nikt jej nie dotknie. Nikt! Musiałem szybko zakończyć ową sprzeczkę. Przy takim brutalnym charakterze, jaki miał Sasza, mogłoby się to zakończyć nie najlepiej. Zobacz, Sasza, powiedziałem do niego, wskazując na innego wierzącego, który się usiłował uciec. Schwytaj go! Sasza rzucił się w kierunku uciekającego. Wówczas odetchnąłem z ulgą. Wiktor nadal osłaniał Nataszę, trzymając ją w ramionach. Obawiał się, że Sasza lub ktoś inny może się zbliżyć i wymierzyć jej cios. Natasza stała odwrócona twarzą do Wiktora, nie rozumiejąc, co się stało. Nie spodziewała się, że tak ją potraktujemy. Głową dałem jej znak, że może wyjść. Obróciła się i szybko wybiegła. Odczułem wówczas głęboki wstrząs. Był to jeden z rzadkich przypadków, kiedy byłem głęboko wzruszony. Coś podobnego odczuwałem przy śmierci mojego przyjaciela, Saszy Borysewa. Natasza rzeczywiście miała w sobie coś dziwnego. Przecież była tak strasznie zbita. Była upominana, a nawet zagrożono jej. Przeszła przez niewypowiedziane cierpienia, a mimo to przyszła ponownie na zebranie chrześcijan. Niczego się nie wystraszyła. Wiktor, człowiek tak dalece nieczuły, a jednak zmiękł. Ona miała w sobie coś, czego nam brakuje. Miałem zamiar wybiec i zapytać ją, co to jest. Chciałem z nią porozmawiać, ale już wyszła. Byłem ogromnie urzeczony, a zarazem bardzo rozgniewany na tę młodą dziewczynę, która tyle wycierpiała z naszych rąk, a mimo to po raz kolejny przyszła na zebranie chrześcijan. Wkrótce Natasza opuściła Kamczatkę i powróciła do domu rodzinnego na Ukrainie. Koleżanki z pracy zaczęły się z niej naśmiewać i drwić, co sprawiło, że jej życie stało się nie do zniesienia. Jej akta wysłałem do Komsomołu, opisując w szczegółach jej życie.
Po jej odejściu poczułem głęboki smutek. Dopiero wtedy zrozumiałem, że ci ludzie nie byli imbecylami i wrogami, jak dotychczas sądziłem. To ona, Natasza, zmieniła całkowicie mój pogląd na temat chrześcijan.